Ten anielskich skrzydeł szum, ten niezwykłej gwiazdy blask, świadczą, że przybywa Król. Miłość, która zbawia świat. Dziecko narodzone dziś, Bóg najwyższy godzien czci. Noel, Noel, słowo ciałem staje się. Noel, Noel, ten światłością świata jest wcielony Bóg miłości cud. Noel. Rodzi się ten, który był, zanim jeszcze powstał świat. Rodzi się, by ponieść krzyż, z więzów śmierci wyrwać nas. Człowieczy Boży Syn, On najwyższej godzien czci. Noel, Noel, słowo ciałem staje się. Noel, Noel, ten światłością świata jest wcielony Bóg miłości cud.
Słowo ciałem staje się. Noel, ten światłością świata jest zielony Bóg miłości cud.
To, co się stało przed laty w małym miasteczku Betlejem, to samo dzisiaj w Polsce i każdej duszy się dzieje. Chce się narodzić Pan Jezus i w duszy starszych i dzieci. Dlatego tam, to nam na niebie dziś gwiazda Boża nam świeci.
Niechaj się pali, niech świeci jaśniutko, wciąż coraz jaśniej i niech nigdy, przenigdy nie zgaśnie. Pójdźmy wszyscy do stajenki i kolędy zaśpiewajmy. Nasze serca się radują, więc zaczynajmy.
Pójdźmy wszyscy do stajenki, do Jezusa i Panienki. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego. Powitajmy maleńkiego i Maryję, Matkę Jego.
Patrzcie, patrzcie, jaka szopka, cała w śnieżnych, białych kropkach.
Nad nią gwiazdka jak ze szkiełka.
No to zróbmy dziś jasełka.
Mam skrzydełka z białych piór i fartuszek złoty zrobiłam wstążki, rajstopki.
Dokąd idziesz?
Ja do szopki. A to kto? A to kto? Diabełek? Nos ma czarny jak węgielek. Daj mi piórko ze skrzydełka, jedno piórko dla diabełka. Nie ma mowy, nie ma mowy, ty nie zawracaj głowy. Masz maluszki ogonek, idź diabełku w drugą stronę. Coś ty, ani mi się śni, chcę w tę stronę iść. Nie dam, nie dam, nie będziesz ze mną biegał, kopytkami brudzi śnieg. Oj, dostaniesz zaraz ranie za to, że brzydkie dokuczanie. Nie, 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 ja też iść do szopki chcę. Fiku, miku, śnieżny fiołek, będę grzeczny jak aniołek. No to chodźmy, chodźmy prędko.
Narodził się, Bóg wstąpił na ziemię. Narodził się, by uratować mnie. Narodził się i nie zostawi mnie, i nie zostawi mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Czekają tam Józef i Maria, śpiewają nam, śpiewają Gloria, to Gloria, święta historia, święta historia. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, Do Jezusa prowadź mnie. Zaprowadź mnie prosto do Betleju, zaprowadź mnie, gdzie Bóg narodził się. Zaprowadź mnie, nie mogę spóźnić się, nie mogę spóźnić się. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa prowadź mnie.
Chłopaki, obudźcie się!
Nie szarp mnie, kiedy śpię. Nie wrzesz tak. Teraz twoje czuwanie, moje spanie. Co się dzieje? Dlaczego nas spać nie powala?
Wstawajcie, pasterze, Bóg się narodził.
Gdzie tego Boga szukać?
Ja wam drogę pokażę. Do stajenki, bracia, do stajenki.
Spieszcie dzieci do Betlejem, coś ważnego tam się dzieje. Przyszło na świat Boże dziecię, wielka radość dziś na świecie. Witaj, witaj drogie dziecię, oto my, skromni pasterze. Pierwsi tutaj przybywamy, Tobie nisko się kłaniamy. Witaj, witaj drogie dziecię, oto my, skromni pasterze. Pierwsi tutaj
Przybywamy, Tobie nisko się kłaniamy. Przybiegliśmy prosto z pola i padamy na kolana. Podarunki Ci składamy, szczerze z serca to, co mamy. Witaj, witaj, drogie dziecię, oto my, skromni pasterze. Pierwsi tutaj przybywamy, Tobie nisko się kłaniamy. Witaj, witaj, drogie dziecię, oto my, skromni pasterze. Pierwsi tutaj przybywamy, Tobie nisko się kłaniamy. I zagramy Ci na dudkach, na piszczałkach oraz lutniach. Oczy nasze się radują, kiedy Ciebie się wpatrują. Witaj, witaj, drogie dziecię, oto my, skromni pasterze. Pierwsi tutaj przybywamy, Tobie nisko się kłaniamy. Witaj, witaj, drogie dziecię, oto my, skromni pasterze. Pierwsi tutaj przybywamy, Tobie nisko się kłaniamy. Pierwsi tutaj przybywamy, Tobie nisko się kłaniamy. Tobie nisko się kłaniamy.
Jezuniu mój żyweczku, złożony na sianeczku, twe dzieci zgromadzone witają cię serdecznie. Błogosław nam swą rączką, błogosław nam uśmiechem, niech wszystkie dzieci rosną rodzicom na pociechę.
Dary wieziemy z tej strony. Pokazujecie ładnie.
Gdy się nad Betlejem gwiazda zatrzymała, dzieciątko w stajence podróżnym wskazała. Nocą przez pustynię jedzie karawana, każdy wielbłąd dumnie wiezie swego pana, każdy wielbłąd dumnie wiezie swego pana.
Ładnie rączkami
Wielcy monarchowie witają dziecinę, zawsze dali złoto, kadzidło i mirrę. Gdy już powracali mądrzy ci królowie, by zmylić Heroda, zmienili swą drogę, by zmylić Heroda, zmienili swą drogę. Nocą przez pustynię jedzie karawana, każdy wielbłąd dumnie wiezie swego pana, każdy wielbłąd dumnie wiezie swego pana.
Bierz mikrofon. Bierz mikrofon.
Przyjmij złoto, królu świata. Psi kadzidło Boże.
No i teraz ty mów, jeszcze raz, Stasiu, mów, no. Tyś Bóg człowiek.
Tyś Bóg człowiek, ja ci darze mirrę u stóp złożę.
Dobrze, idźcie po te swoje dary, zanieście i wstawajcie, tak? I teraz dziewczyny do przodu, proszę. Lila, mikrofon.
Pomału. Wszyscy. Może głośno. Wszyscy razem. Słuchajcie. Słuchajcie. Dobra, dziewczyny, słuchać muzyki.
Zamknijże znużone płaczem powieczki, utulże zemdlone łzami usteczki. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu w płaczu utulaj. Lulajże Jezuniu, lulajże, lulaj, a ty go matulu w płaczu utulaj.
Aniela już nie. Anieli daj. Woda daje Szymonowi. Mikrofon daj Szymonowi.
Niech wam Bóg błogosławi, goście mili, żeście dziś Jezusa tak pięknie uczcili.
Dzięki składamy wam za odwiedziny i za dary Bożej Dzieciny.
Dziś choinka przypomina wiatru przy kolędzie, że na świecie biała zima królowała wszędzie.
Nie białe aniołki, choinki na święta, o choince hali, nikt tam nie pamięta. Popatrzyły się na siebie, wywierciły dziurę w niebie. Ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Złapały za czubek największą choinkę, przywiązały do niej bardzo grubą linkę i wciągnęły ją na górę przez tę dziurę w niebie dziurę. Ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Stanęła choinka w samym środku nieba, odrzekły aniołki, że ją ubrać trzeba, więc skoczyły przez tę dziurę, to odrzekły do wiewiórek. Ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Chciały pozapalać świeczki choinkowe, święty Florian strażak złapał się za głowę. Matko Boża, co mi w niebie zrobić pożar? Ho, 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 ho. Ho, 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 ho. Spojrzał na choinkę święty Florian strażak, zamiast świeczek gwiazdy kazał pozapalać i zaśpiewać święty Florian z aniołkami Gloria, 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 Gloria.
Larysa. Larysa. Antek, idzie, Antek idzie.
My dzieci pragniemy Miłością i pokojem.
Jak to?
Jak dobrze, że są święta, że wszystkich radują.
Lila, i tak chodź tu. I tak kończą się jasełka, proszę.
I tak kończą się jasełka, razem z nimi radość wielka. Przy żłóbku zrobimy teraz wielkie koło, zaśpiewamy kolendy, niech będzie wesoło.
Panią uśmiechać ładnie.
Wieje wiatr i sypie śnieg, a Betlejem zmienia się czasu bieg. Wielka chwila nadchodzi, bo Pan Jezus się rodzi, więc kolędę zaśpiewajmy. Hej! Leć kolędo w świat, niech cię niesie wiatr. Leć kolędo do ludzi, by w nich radość obudzić, bo narodził się Jezus nasz. Leć kolędo do ludzi, by w nich radość obudzić, bo narodził się Jezus nasz. Święty Józef cieszy się, że nareszcie nadszedł ten wielki dzień. I Maryja pieśń śpiewa, więc rączki ogrzewa, więc kolędę zaśpiewajmy. Leć kolędo w świat, niech cię niesie wiatr. Leć kolędo do ludzi, by w nich radość obudzić, bo narodził się Jezus nasz. Leć kolędo do ludzi, by w nich radość obudzić, bo narodził się Jezus nasz. Pastuszkowie przyszli też i śpiewają Panu już swoją pieśń. Przyklęknijmy razem z nimi, bo my też się cieszymy, więc kolędę zaśpiewajmy.